Życie jest takie smutne i trudne dla mnie. Co noc płaczę, dałam swe serce pięknej dziewczynie. Kochanie, chodź, mam dla ciebie niespodziankę. Chcę poczuć twoją miłość. Kocham cię ponad życie. Uśmiechnij się. W nocy nie mogę spać. Myślę o tobie, o nas. Kocham cię ponad życie. Uśmiechnij się, uśmiechnij się. Kocham cię ponad życie. Uśmiechnij się. Chciałam ci wyznać miłość, udowodnić, co czuję do ciebie. Odrzuciłaś mnie, muszę być samotna. Niezależnie od okoliczności pozostanę sama. Chcę poczuć twoją miłość. Kocham cię ponad życie. Uśmiechnij się. W nocy nie mogę spać. Myślę o tobie, o nas. Kocham cię ponad życie. Uśmiechnij się. Koch- uśmiechnij się. Kocham cię ponad życie. Uśmiechnij się. Moje łzy jak bezcenne diamenty spływają na podłogę. Chcę być aniołem, ciekawe czy umiem latać i już nikt mnie więcej nie zrani. Me serce nie zostanie złamane. Nadejdzie dzień, kiedy odejdę, wtedy świat zapłacze, straci kolejną dziewczynę z depresją, bo życie było za smutne. Moje łzy jak bezcenne diamenty spływają na podłogę. Chcę być aniołem, ciekawe czy umiem latać i już nikt mnie więcej nie zrani. Me serce nie zostanie złamane. Nadejdzie dzień, kiedy odejdę, wtedy świat zapłacze, straci kolejną dziewczynę z depresją, bo życie było za smutne. Samotna, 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 samotna. Chcę poczuć twoją miłość. Kocham cię ponad życie. Uśmiechnij się i w nocy nie mogę spać. Myślę o tobie, o nas. Kocham cię ponad życie. Uśmiechnij się, uśmiechnij się. Kocham cię ponad życie. Uśmiechnij się.